Przywitać wszystkich serdecznie na corocznym tradycyjnym spotkaniu naszych rodzin i przyjaciół. Pielęgnowanie więzi rodzinnych i przyjacielskich, a przede wszystkim kontakt osobisty jest dla nas wszystkich i mieszkańców, i podopiecznych, i pracowników niezwykle istotny. Dlatego dziękujemy za obecność i zapraszamy na wspólne biesiadowanie. Przygotowaliśmy dla Was wiele atrakcji. Zaprezentujemy działalność twórczą naszych mieszkańców. Będziecie mogli Państwo aktywnie spędzać czas m.in. malując na folii, wędkując, śpiewając z nami i tańcząc, a w międzyczasie skosztować przygotowanych przez nas słodkości. Zanim rozpoczniemy huczną zabawę, oddaję głos pani dyrektor.
Dzień dobry. A ja, mimo tego, że dzisiaj nie dopisało nam słonko, tylko troszeczkę deszcz, chciałabym Państwa bardzo, bardzo serdecznie przywitać. Bardzo się cieszę, że tak dopisaliście, że mimo tego wszystkiego, tej pogody i niepewności przyjechaliście do nas. Witam bardzo serdecznie na spotkaniu rodzin i przyjaciół, spotkaniu rekreacyjno-sportowym dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej, uczestników warsztatu, rodzin, otoczenia, przyjaciół pod nazwą Budujemy więzi rodzinno-przyjacielskie 2022. Witam bardzo serdecznie. Dzięki uprzejmości Międzyrzeckiego Nadleśnictwa festyn udało się kolejny raz zorganizować na terenie leśniczówki nad pięknym jeziorem Głębokie. To urokliwe miejsce na terenie leśniczówki świetnie się nadaje do tego typu przedsięwzięcia, którego celem obok relaksu i zabawy jest także spotkanie i przebywanie w gronie najbliższych. To jest właśnie ten nasz cel, który dzisiaj chcieliśmy osiągnąć, czyli żebyście Państwo ze sobą przebywali, ze sobą rozmawiali, ze sobą spędzali czas.
Organizatorem tego corocznego wydarzenia jest Gorzowski Oddział Polskiego Towarzystwa Walki z Kalectwem przy współpracy Domu Pomocy Społecznej i Warsztatu Terapii Zajęciowej w Międzyrzeczu. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. Środki na spotkanie pozyskane zostały z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych za pośrednictwem Polskiego Towarzystwa Walki z Kalectwem, Oddział Gorzów, Koło w Międzyrzeczu, za co serdecznie dziękujemy. Oczywiście to jest za pośrednictwem też Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Pani Teresie Szewczyk dziękuję bardzo, bo ona jest koordynatorem i winowajczynią tegorocznego spotkania. Dziękujemy pani Tereso i zespołowi całemu, bo gdyby nie tu pracownicy wszyscy, którzy się zaangażowali i pięknie przygotowali, i pomimo tej pogody jest wspaniale. Bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie chciałabym także powitać gości zaproszonych. Witam panią starostę, panią Zofię Plewę. Witam przedstawiciela Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, panią Magdalenę Marczyk-Nowaczyk. Witam wspaniałe media, które nam zawsze dopisują. Redaktora Przekroju Lokalnego Lecha Malinowskiego, który będzie pisał o nas, ale go dzisiaj nie ma fizycznie, jest z nami duchowo. Społecznościowego portalu Ziemi Międzyrzeckiej panią Małgorzatę i Kazimierza Czułu. Bardzo serdecznie ich witamy. Zawsze tu są z nami. Oraz panią Iwonę Wróblak, która pięknie napisze o nas w swoim blogu. Kochani, życzę wspaniałego czasu i dobrej zabawy.
Jeszcze poprosimy o głos panią Zosię Plewę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałam przesłać dzisiaj Państwu i wszystkim uczestnikom, organizatorom serdeczne życzenia i pozdrowienia od Pani starosty, która dzisiaj być nie mogła, ale ja wypełnię tą lukę. Także dzięki serdeczne za zaproszenie. Przepiękny tytuł tego spotkania, spotkanie z rodziną i z przyjaciółmi. Ja już się cieszę, dlatego że zostałam zaproszona na uroczystość taką, jaka jest dzisiaj, za rok. Marcin zaprosił mnie kilka dni temu, że będę jego przyjacielem i gościem. I już się bardzo z tego powodu cieszę. Jeżeli zdrowie dopiszę, Marcinie, na pewno będę. Także życzę przyjemności. Pani dyrektor, pogoda jest idealna na spotkania, na przytulanie się jest idealna. Także radość jest w sercach, słońce w sercach. Także serdecznie, serdecznie wszystkich pozdrawiam i wesołej, miłej zabawy. I tu zostawiam taki skromny upominek.
Może dla wszystkich nie starczy, ale prawie dla wszystkich członków WTZ-u na pewno starczy. Także wszystkiego najlepszego i wesołej zabawy.
To jeszcze poprosimy panią Magdę, bo coś ma, jakąś niespodziankę dla nas. Dla nas.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja dziękuję, że mogę uczestniczyć w tak ważnym wydarzeniu, jakim jest właśnie piknik rodzinny. Jak widać, przynosi on wiele radości, szczęścia, uśmiechu, ale też wzruszeń, więc tutaj życzę w imieniu pani dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Międzyrzeczu udanej zabawy i chciałabym wręczyć drobny upominek. Dziękuję ślicznie.
To coś dla ruchu, dla zdrowia. Dziękujemy bardzo. No i kochani, oddaję głos pani Anecie, która będzie prowadziła dzisiaj to nasze piękne, wspaniałe święto i życzę wszystkich jeszcze raz wesołej zabawy.
Dziękuję ślicznie. Tak więc zabawę czas zacząć. Na początek zapraszamy na poczęstunek, żeby troszkę się posilić przed zabawą. A zaraz potem kabaret Ani Mru-Mru zaprezentuje nam sketch pod tytułem Tofik. Ale to za 15 minut. Zapraszamy.
Leonardo DiCaprio. Brzydal. Przemek. Brzydal. Bytne Krzyś. Ble. Brzydal. Tofik.
Tak, tato.
Czy byłeś dziś w przedszkolu?
Tak, byłem w przedszkolu. Bawiliśmy się z dziećmi, a one biegały i rzucały we mnie czosnkiem. Ludożerka chce cukierka!
Nie śpiesz się.
Ludożerka chce cukierka!
Nie dostaniesz.
Ludożerka chce cukierka.
Tofik, nie dostaniesz. Zjadłeś dziś już doradę, baton i czekoladę. Zdejmij koszyk, jak cię tata prosi.
Mogę?
Chyba nie ma nikogo. Możesz.
Tato, czy ja jestem dziwny?
Nie, Tofik, ty nie jesteś dziwny. Ty jesteś oryginalny.
Dlaczego?
A dlaczego? A dlaczego? Bo tego, co oryginalne, to lepsze. Dżinsy, dolary i kompakty. I ty też. No i chodź do tatusia na drugą stronę. Tofik, idź normalnie.
George Clooney, brzydal,
Paweł, Brzydal.
brzydal.
Bytny śpisz? Brzydal. A tak historii nie mam. Tofik, masz tu twoją żółtą piłeczkę? Masz tu tą twoją żółtą piłeczkę ulubioną i pobaw się tą piłką, ale porządnie, z tą panią w drugim rzędzie.
Dziękujemy grupie za świetny sketch i zapraszamy do korzystania z bloku sportowo-rekreacyjnego, który znajdą Państwo po mojej prawej stronie. Życzymy miłej zabawy.
Jak tam leci, bracie? To gratuluję. Tak, no to zaraz mi się pochwalisz, pokażesz. Postaw to właśnie, dawaj go tutaj ładnie, postaw. Dawaj, no co?
Nie, bo ja między kroplami jechałem.
A nie, on się pytał radio w tym motorze.
Ale widzę chyba trochę nowych podopiecznych doszło, nie? Bo tak patrzę, no.
Jestem cool. Coś dla ciebie.
Ja Wszyscy wiedzą to i każda na to przecież pójdzie, bo prawdziwych mężczyzn nie ma dzisiaj
Jestem maską. Oprócz mnie.
Brylanty, rasisty, wisi loty, zobaczysz to, ty masz dobry wzrok, wąsiki, sygnety też
dla ciebie.
Zobacz, ruszam cię, chociaż jestem leń, ja i tak to wiem, że zdobędę cię po tej nocy, ze mną będzie ci
jak w niebie, jak w niebie.
Tam przyjaciół kilku mam od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. A pragnę zaprosić wszystkich, to jeszcze nie koniec. Jeszcze będą występy.
Zapraszam, kto chce zaśpiewać do nas tutaj, prosimy!
Powiedz, powiedz czemu świat mój milczy cały blady od wzruszeń, niczym słońce zaćmione przez księżyc, czekające na chwilę poruszeń. Powiedz, czego pragniesz, oczach światła coś odległą, niczym drzewo pragnące bez skargi,
Czekające na deszcze z nadzieją. Wstań, powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już
już nikt nie powie, serce miłości nie kochasz, ja jestem
panem mych snów, moich marzeń i lęków, moich straconych dni, moich łez, wylanych łez.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy.